To jest takie dziwne zdjęcie, bo Bartek jest w dmuchanym kole, a i tak jest na dnie.
O, wow.
Ej, jechaliśmy razem autem, co ty robisz? <laughs> Co jest grane?
Cofam to! <laughs> To jest super normalne zdjęcie.
A Hel?
No to Jakub, jeśli jesteś w stanie nie naruszyć więzów przyjaźni, a jednak...
Nie no, naruszę.
No jak?
Bo to zdjęcie w ogóle jest, mama Bartka ma wydziarane na całe plecy, dokładnie, bo to ma być motywacja dla jego starego, by kończył na zewnątrz.
Ale tutaj chciałbym też ciekawostkę taką, że Bartek zrobił sobie koszulę w fotoalbum rodzinny, bo się boi, że go nie wyniosą z płonącego budynku.
Nie, fajne.
Po prostu jest... <laughs> To jest jedyna metoda. Bartku?
No ogólnie to jest mój upośledzony brat, który robi większą karierę teraz, no.
Wow. Jest ktoś bardziej upośledzony od ciebie, ciekawe.
I siedzi obok mnie.
A, to się wszystko zgadzało. Słuchajcie, Bartka za wepchnięcie do kurczaka głowy wykluczyli z klubu zoofilii Trójmiasto. To jest przegięcie pały. Jedno to ruchać, a drugie to... Dobrze, kochani.
Się wygłupiać.
Wygłupio.